Kochani, bardzo miło mi tutaj być z wami. Cieszę się bardzo, bo Bóg jest dobrym Bogiem. Bóg, któremu służymy, jest dobrym Bogiem, łaskawym Bogiem, wiernym Bogiem. Pozdrowienia serdecznie z Gołdapi wam przywożę, z miasta, w którym żyję i służę Bogu. Przeżywamy różne rzeczy, jak to w Bogu. Chyba takim największym wydarzeniem jest to, że budujemy nowy budynek zborowy. <clears throat> Rozbudowujemy, chwała Bogu, tak, istniejący budynek zborowy. Spodobała nam się taki projekt takiej stodoły niemieckiej, żeby to taka belkowanie było w środku drewniane widać, także <clears throat> może nie jest jakiś duży, 16, w środku 16 metrów długi i 13 metrów szeroki, do sufitu będzie, znaczy nie do gontu, tylko do sufitu 6 metrów, także myślę, że będzie <clears throat> całkiem nam tam przyjemnie. Kochani, chciałbym się z wami Bożym Słowem podzielić i chciałbym dzisiaj jakby dwie rzeczy osiągnąć w moim zwiastowaniu. Pierwsza rzecz to dla tych osób, które przeżywają trudny czas, trudne chwile, przeżywają brak odpowiedzi na modlitwę, przekazać Słowo Boże i powiedzieć, żebyśmy mieli nadzieję w Panu. Amen. A dla osób, które przeżywają dobry czas, chciałbym powiedzieć coś takiego: <clears throat> naucz się budować w ludziach, którzy wokół ciebie są, nadzieję. Dlatego, że jedno z wezwań Bożego Słowa, które napotykamy, jeden z wersetów, który powtarza się jak refren, to jest refren, że abyśmy my jako ludzie mieli nadzieję. List do Kolosan, między innymi pierwszy rozdział, albo może Psalm 27, werset 14, Psalm 27, werset 14 powiada: miej nadzieję w Panu. Miej nadzieję w Panu. Bądź silny, bądź mężny i miej nadzieję w Panu. A list do Kolosan, pierwszy rozdział, werset 27 powiada: im to chciał Bóg dać poznać, jak wielkie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus, w was nadzieja chwały. Jak ważną rzeczą w życiu jest mieć nadzieję. Kochani, kiedy czytamy Boże Słowo, możemy przeczytać o tym, że jeden z żydowskich zwyczajów to był zwyczaj rozrywania szat. Wiele razy w Biblii możemy o tym przeczytać, że ludzie, gdy byli wstrząśnięci, gdy było im ciężko, gdy przeżywali trudne chwile, rozrywali swoje szaty. Dla nas dzisiaj jest to zwyczaj niezrozumiały. Nie wiem, może wy praktykujecie rozrywanie szat, ale prawdopodobnie niewielu ludzi to robi. I żeby to zrozumieć, to warto jest zrozumieć, że dzisiaj ubranie niewielką ma wartość tak naprawdę. Jeszcze w czasach moich rodziców, gdy byli młodzi, moja mama miała dwie sukienki, opowiada. Jedno na niedzielę A jedno na co dzień. A tata jak do ślubu szedł, bo mama miała dwie sukienki, a tata niestety nie miał w co się ubrać, to od kolegi garnitur pożyczył. I w garniturze pożyczonym do ślubu poszedł. Bo ubranie było kiedyś jeszcze, kiedyś czymś cennym. Dzisiaj w naszym sklepie, słuchajcie, są takie sklepy z używaną odzieżą i tam za złotówkę można kupić ubranie. I poczuć to ubranie. Niektórzy, którzy pracują fizycznie, mówią: Marek, ja idę kupuję, nawet nie piorę. Po prostu zużyję i wyrzucam. Ale w tamtych czasach ubranie było czymś cennym. I ludzie, gdy rozdzierali swoje ubranie, to oznaczało, że naprawdę coś dramatycznego wydarzyło się w ich życiu. Pozwólcie, że chociaż kilka historii z Biblii może szybciutko przypomnę. Jozue i Kaleb wracają z Kanaanu. Ludzie nie przyjmują dobrej wieści. Naród płacze całą noc. Jest napisane, tej nocy Izrael płakał. Wiecie, oni byli zrozpaczeni sytuacją, która się wydarzyła. I Słowo Boże mówi, że co oni zrobili? Oni weszli między lud i co? Rozdarli swoje szaty. Albo inna historia. Człowiek, który został wodzem w narodzie izraelskim, wyrusza na wojnę. Wojna niepewna sprawa, ale staje przed Bogiem. Miał na imię Jefta ten dowódca i modli się do Boga. Mówi: Boże, jeśli dasz mi zwycięstwo, to pierwsze, co wyjdzie z mego domu, ja Tobie poświęcę. I myślał, może jakaś owca wyjdzie, a może jakiś wół wyjdzie z domu. I poświęci to Panu. Ale cóż się stało? Jego córka, Słowo Boże, a miał tylko jedno dziecko i to była jego córka. Ona wyszła z radością, żeby ojca witać. Jefta, gdy to zobaczył, był przerażony. Rozdarł swoją szatę. A w Nowym Testamencie apostoł Paweł z Sylasem, chyba to była Listra, jeśli się nie mylę, uzdrowili człowieka. I wiecie, kiedy go uzdrowili, ludzie byli podekscytowani. Taki cud w życiu nie widzieli. I kapłan świątyni pogańskiej mówi: wow, oni są jak bogowie, którzy wstąpili między ludzi. I chcieli ich uczcić w taki, wiecie, sposób, no, żeby to było. Więc Paweł z Sylasem po prostu byli tak tym zdruzgotani, nie wiedzieli, jak wyrazić swoją rozpacz, że to jest po prostu jakaś katastrofalna pomyłka. Oni rozdarli swoje szaty.
Ale kochani, jedna grupa ludzi nie mogła rozdzierać szat. Szaty mogły drżeć kobiety, królowie, szaty mogli rozrywać wodzowie, prorocy, mężczyźni. Różni ludzie mogli rozrywać swoje szaty. Jedna grupa ludzi pod groźbą kary śmierci nie mogła szat rozdzierać. Im nie wolno tego było robić. Powiem więcej, szaty kapłańskie, gdybyśmy weszli w szczegóły Starego Testamentu, one były zrobione tak, może nie będę tego czytał, ale one były zrobione tak, żeby ta szata się nie porwała. Jest napisane na przykład tutaj przy szyi, żeby była zrobiona jak pancerz, obszyta skórą. I jest napisane, a powinna być tak zrobiona, żeby się w żadnej sytuacji, co? Nie podarła. I pytanie, dlaczego kapłani nie mogli podrzeć swoich szat? Pewnego razu na samym początku, kiedy naród izraelski wyszedł, uczył się zakonu, arcykapłanem został Aaron. Miał synów. Jak myślicie, kochał swoich synów? Bracia, macie synów tutaj trochę? Kochacie swoje dzieci? No, ja mam jednego. Czasami trudno bywa, ale kocham moje dzieci. Kocham moje dzieci. I wiecie, tak się zdarzyło, że jego dwaj synowie zrobili coś bardzo niemądrego. Zasmucili Boga. I Bóg pokarał ich śmiercią. Aaron miał 4 synów. Dwóch z nich Bóg pokarał śmiercią. Jak myślicie, co przeżywała żona Aarona? Wychować synów, karmić, na rękach nosić. Aaron też przez pustynię szli latami, na rękach nosić, troszczyć się, pielęgnować te dzieci. I teraz Bóg pokarał śmiercią. No tragedia. Ktoś powie, słuchajcie, no Bóg pokarał, no to, ale no człowiek jest tylko człowiekiem. Myślę, że żona rozpaczała. I wtedy natchniony Duchem Świętym Mojżesz mówi tak do Aarona, to jest w dwóch miejscach, ja będę czytał z jednego miejsca. Potem rzekł Mojżesz do Aarona i do jego synów, Księga Kapłańska, Eleazara i Itamara, włosów na głowych waszych nie rozwichrzajcie i szat waszych nie rozdzierajcie, abyście nie pomarli i aby Pan nie rozgniewał się na cały zbór. Lecz bracia wasi, cały dom Izraela, niech opłakuje ten pożar, który wzniecił Pan. Zobaczcie, dziwne słowo. Bóg mówi przez Mojżesza.
Naród izraelski może płakać. Aaronie, twoja żona może rozpaczać, stać i rozpaczać. Naród może rozpaczać z powodu tego, co się stało. Ale ci ty i twoi dwaj synowie, którzy są kapłanami, oni nie mogą tego zrobić. Nie mogą rozdzierać szat, nie mogą rozpaczać. Dlaczego? Nie wiem, czy wiecie, ilu ludzi w Biblii spotkało czasami błogosławieństwo z powodu tego, że rozdarli szaty. To było niezwykłe, że Bóg błogosławił ludzi. Na przykład król Jozjasz, gdy pokutował, rozdarł swoje szaty. To Bóg aż do proroka powiedział: a ty widziałeś, co on zrobił? Widziałeś, proroku mój? On rozdarł swoje szaty. Ty to widziałeś? Moje serce jest poruszone. Piękne ubranie miał. No król najczęściej ładnie chodzi ubrany. To dużo kosztowało. Ale Bóg mówi, nie pożałował z tej rozpaczy, szaty nawet królewskie podarł. Bóg mówi do proroka, widziałeś, co zrobił? Ty idź do niego, powiedz mu, że ja to zobaczyłem, że on rozpacza, ja widzę jego rozpacz, jego zasmucenie, ja go pobłogosławię z powodu tego, że on tak rozpacza i się smuci, że mu przykro. Ale dlaczego kapłan nie mógł rozdzierać szat? Mógł, tylko z jednego powodu, o czym sobie powiemy potem. Ale normalnie nie mógł tego robić. Dlaczego? Kochani, w narodzie izraelskim kapłani byli ludźmi, którzy sprawowali służbę w przybytku pańskim, tak? Więc to oni powinni Boga znać najbardziej ze wszystkich. Tak czy nie? Więc jeżeli przyszłoby nieszczęście do ich życia, problemy i oni by się załamali, i oni by stracili nadzieję, i oni powiedzieli w związku z tym, że w moim życiu się nie układa, ja się poddaję, ja się załamuję. Co to by było? Bóg mówi, wszyscy mogą rozpaczać. Bracia i siostry, a my jesteśmy kim w tym świecie? Kapłanami Boga żywego. A ja chcę dzisiaj mówić o nadziei przez chwilę. Żebyś ty miał nadzieję. A kiedy my potrzebujemy umiłowanie nadziei? A jeżeli wszystko się w twoim życiu dobrze układa, ty buduj nadzieję w innych. Ty jesteś kapłanem Boga żywego. Tobie nie można poddać się rozpaczy. Mogą rzeczy iść tak, że wydawałoby się, wszystko się wali, nie układa się, nie masz pracy, jest ci ciężko w domu, w małżeństwie, jest ci ciężko w relacjach osobistych z innymi ludźmi. Może sam zawiniłeś, może ktoś zawinił, ale tobie nie wolno poddać się rozpaczy.
Ty nie możesz rozrywać. Ty jako kapłan masz inne szaty. Pan dał tobie szaty. To nie jest ładne ubranie, zakupione nawet za drogie pieniądze. Ale Pan dał tobie inne szaty. Szatą sprawiedliwości przyodział cię, tak? Kościół ma Boże szaty. Tych szat nie można rozdzierać. Te szaty nie służą do tego, żeby je rwać. To Pan cię przyodział, twoją nagość. Ty jesteś kapłanem, reprezentantem Królestwa Bożego. Tobie nie można stracić nadziei. Ty nie możesz się podać. Gdy łódka się kolebie, gdy wszystko się chwieje, gdy wszystko zawodzi, modli się już rok i dwa i pięć i niewysłuchana twoja modlitwa. Tobie nie wolno poddać się rozpaczy. Kochani, z jednego powodu arcykapłan mógł rozedrzeć szaty. Apostoł Paweł znał Słowo Boże i Stary Zakon, dlatego on wtedy, gdy go chciano uczcić jako Boga, rozdarł szaty. Ale ja może inną historię przywołam. Oto arcykapłan żydowski, święto Paschy się zbliża. Jezus stoi przed sądem. Arcykapłan go pyta, czy ty jesteś synem błogosławionego? Czy ty jesteś? Tak, Jezus jednoznacznie odpowiada. I co wtedy arcykapłan zrobił? Rozdarł swoje arcykapłańskie szaty. Z jednego powodu arcykapłan mógł rozdać szaty. Kapłan. Z powodu tego, że mówiąc, działo się źle w Królestwie Bożym, że było bluźnierstwo, było coś niedobrego. Kochani, dzisiaj my żyjemy w świecie, gdzie ludzie rwą szaty, bo nie mają nowego samochodu. Rwą szaty, bo za mało zarabiają. Rwą szaty, dlatego że coś brat mi powiedział, jak on mógł, a siostra powiedziała, a jak ona mogła. Ale jeżeli chodzi o sprawy Kościoła, to czasami obojętne nam. Obojętne nam, jak sprawy Kościoła idą. Ale drodzy, my powinniśmy być innego serca. Tak jak Jezus, On, jeśli chodzi o sprawy Królestwa, był gotowy, nieugięty jak stal. Ale jeśli chodzi o swoje osobiste sprawy, ja nie widzę, żeby On tak się troszczył o dom, o meble, o różne sprawy osobiste, tak zabiegał, tak mu zależało, żeby na koncie dużo mieć. Ja tego nie widzę w nim. Nie było dla niego to aż tak ważne. Pan się o niego troszczył, jego Ojciec Niebieski. Dlatego, kochani, uważajmy na to, kiedy rozrywamy swoje szaty. I drodzy, my powinniśmy być ludem Bożym. Amen. My jesteśmy ludem Bożym. Opowiem wam pewną historię, która mnie bardzo poruszyła i gdzie jestem, ją odpowiadam. Nie wiem, czy wiecie o tym, że pierwszym narodem, który przyjął chrześcijaństwo, to była Armenia. Pierwszy naród, który przyjął chrześcijaństwo.
To była Armenia. Każde dziecko w szkole uczy się tej historii w Armenii. Możecie wziąć podręcznik od historii to przeczytać. Możecie wklikać sobie w goglach Armenia, historia i to przeczytać, że tak właśnie było. To jest fakt historyczny. Były dwa rody w Armenii. Jak to się stało? Były dwa rody w Armenii, które walczyły o władzę. I ten ród wybił tych wszystkich. Króla aktualnego i całą jego rodzinę. Został tylko brat i siostra. Więc ten ród, wujkowie, ciocie i tam co tylko się dało, bo to klany były, wybił cały ten ród i zostało tylko dwóch braci. I musieli uciekać z Armenii. Tych dwóch, to były dzieci, tych dwóch chłopców ocalono, wywieziono z Armenii. I jeden z tych chłopców miał na imię Grzegorz. I w Kapadocji wychowano go. I usłyszał o Jezusie Chrystusie. Oddał swoje życie i uwierzył. A w tym czasie tu był brat i siostra. Tak się sprawy potoczyły, że cała rodzina wymordowana, ich tato został zamordowany i ten brat został królem. I ten Grzegorz, bardzo trudne imiona, siostra Chrostowiducha, to są takie imiona, które bardzo trudno, Grzegorz to mi łatwo wymówić. I wiecie, ten Grzegorz, gdy się nawrócił w tej Kapadocji, postanowił wrócić do Armenii i głosić Boże Słowo, świadom tego, co jemu grozi. I wyobraźcie sobie, wrócił do Armenii, głosił Boże Słowo na dwór króla Tirydatesa się dostał, tego właśnie króla, tego chłopca, który ocalał z tej zagłady. I w którymś momencie, kiedy trzeba było składać ofiarę bogom pogańskim, on tej ofiary nie złożył. I okazało się, że jest chrześcijaninem. Okazało się, że jest synem tego człowieka, który całą tą rodzinę wymordował. Wtrącono go do Lechu. Nasza Wikipedia mówi, że 15 lat ten Tiridates utrzymywał go przy życiu w więzieniu. Jest użyte słowo, przez 15 lat okrutnie go torturował. Okrutnie. Nie wiem, czy ktoś czytał u was książkę Najszczęśliwszy na świecie. Tam jest ta historia opisana. Demos Shakarian mówi, że to prawdopodobnie siostra tego, ta ocalała, troszczyła się, chodziła słuchać słowa, jedzenie mu nosiła, bo on przetrwał te 15 lat. 15 lat. Nasza Wikipedia mówi, okrutnie był torturowany. Przez 15 lat. Słuchajcie, jaka była jego nadzieja? On był kapłanem Boga żywego. 15 lat więzienia i okrutnych tortur. I po 15 latach król rozchorował się. Nie było lekarstwa. Wtedy ta siostra Chrostowiducha powiedziała, słuchaj, a może by tego Grzegorza z tego więzienia wyciągnąć?
Bo on wierzy w uzdrowienie. I wyciągnięto go z więzienia. Słuchajcie, on modlił się o tego człowieka, którego przez 15 lat torturował i on został całkowicie uzdrowiony. Nawrócił się, przyjął chrzest. Obaj zaczęli po całej Armenii głosić Boże Słowo i kraj przeżył przemianę. Ja gdy myślę o tej historii, słuchajcie, gdy myślę o tym Grzegorzu, to po prostu to ścina mnie z nóg. Gdy myślę o cierpieniach, które ja znoszę, albo czasami ktoś mówi, że jemu ciężko w życiu, to myślę sobie, Boże drogi, to ty chyba nie wiesz, jak tobie dobrze w tym życiu, jak tobie przyjemnie w tym życiu. A jaką on miał nadzieję? Wiecie, on mógł wyjść z więzienia i powiedzieć, dobrze ci tak, to kara Boża za to, co to mnie spotkało, to ja się cieszę za te moje cierpienia, będziesz chory i umrzesz. Ale on miał inne serce, inną postawę, modlił się. Amen. I kraj cały przeżył przemianę. To jest naprawdę, w ogóle historia Armenii jest ciekawa. Pierwszy kraj, który przeżył Holokaust. Dzisiaj jest 3 miliony ludzi w Armenii. Turcy kiedyś wymordowali tam 1,5 miliona ludzi. Wiecie, 1,5 miliona to może, ale wiecie, w skali kraju, który liczy 3 miliony, to jest naprawdę bardzo dużo. Może jeszcze jedną historię wam opowiem z Bożego Słowa. Nie wiem, czy znacie historię o bogaczu i Łazarzu. Wielu biblistów, to znaczy osób, które czytają Słowo, uważa, że to nie jest przypowieść. Dlatego, że w przypowieściach Jezus mówił przypowieści, historie różne. Nie ma imion, ale tutaj jest imię jednego człowieka, Łazarz. I uważa się powszechnie, że to jest historia prawdziwa, nie hipotetyczna, ale prawdziwa. I dla mnie w tej historii Łazarz jest absolutnym herosem. Słuchajcie, to jest heros nad herosami dla mnie. To jest w ogóle, on mi się w głowie nie mieści. O w ogóle jego postawa. Ja przeczytam wam tą historię, posłuchajcie. A był pewien, Ewangelia Łukasza Ewangelia, rozdział 16 i werset 19. A był pewien człowiek bogaty, który się przyodziewał w szaty szkarłatne i kosztowne tkaniny i co dzień wystawnie ucztował. Wiecie, ja znam wielu bogatych ludzi, ale nie znam takiego człowieka, co codziennie ucztuje. Znam takich, co raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, ale takiego, co już nie musi pracować, tylko może codziennie balować, to takiego nie znam. Ten musiał być naprawdę bogaty, rozumiecie? To nie był tylko bogaty człowiek, że on pracował całe dnie, a raz w tygodniu sobie tam lepiej pojadł. Ale on codziennie wystawnie ucztował.
I był też pewien żebrak imieniem Łazarz, który leżał u jego wrót owrzodziały i pragnął nasycić się odpadkami ze stołu bogacza. Tymczasem psy przychodziły, lizały jego rany. I stało się, że umarł żebrak i zanieśli go aniołowie na łono Abrahamowe. Umarł też bogacz i został pochowany. A gdy w krainie umarłych cierpiał męki i podniósł oczy swoje, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. Kochani, niezwykła historia. Pomyślcie sobie przez chwilę, gdybyście wy byli tym Łazarzem. Tak niech nasza wyobraźnia się uruchomi. I kochasz Boga. Skoro poszedł do nieba, to kochał Pana, tak? Miał wiarę? Modlisz się, Boże, może był podróżnikiem w tym mieście, bo nie miał rodziny. I czy modlił się o chleb? O zmianę losu? Jeżeli był normalny, to się modlił. Czy to się działo? Nie działo. Normalnie był chory. Czy normalnie człowiek chory modli się o zdrowie? Jak myślicie, czy nie? No modli się. Ale ja wierzę, że on był człowiekiem nadziei. Moja mama zmarła mając 61 lat. Zmarła na nowotwór. Ja spędzałem z nią całe dnie. Śpiewałem jej, modliłem się z nią. Moja mama powiedziała, że nie pójdzie do lekarza. I nie poszła. Powiedziała, że jak umrze, to umrze. Ja powiem, mama, ale ty gaśniesz. A ona mówi, Marek, ja wolę umrzeć chora, wierząc w Boże uzdrowienie. Posłuchajcie, wolę umrzeć chora, wierząc w Boże uzdrowienie, niż żyć 100 lat, będąc zdrowa i nie wierzyć w to, że Bóg może coś uczynić w życiu człowieka. Mi lata zajęło, żeby to zrozumieć. Ta historia mi też pomaga to zrozumieć. Kochani, my jesteśmy kapłanami Boga żywego. My nie mamy prawa rozdzierać naszych szat. Nie poddawaj się, umiłowany, rozpaczy. Nie poddawaj się rozpaczy. Nie poddawaj się, gdy rzeczy nie idą tak, a czasami nie idą tak, jakbyś chciał. Nie poddawaj się rozpaczy. Trzymaj się całym sercem Boga żywego. Może jeszcze jedną historię wam opowiem. Mój wujek W 1939 roku został aresztowany przez Niemców i do wiosny 1945 roku siedział w obozach koncentracyjnych. W trzech chyba obozach koncentracyjnych. Zmarł w 1976 roku, kiedy miałem 16 lat. Spędziłem z nim bardzo wiele czasu. Został aresztowany 3 miesiące po nawróceniu. Tylko się nawrócił. Ledwo Słowo Boże znał. I na 5 lat poszedł do obozu koncentracyjnego. Robiono na nim eksperymenty. Straszne rzeczy przeżył. Jeden dzień w roku zawsze świętował. Mówi Marek, tego dnia 3000 ludzi umarło w obozie z zimna. Ja nosiłem te trupy na stosy. I tego dnia postanowiłem, że Pan mnie zachował. Ten dzień zawsze będę świętował. Ten dzień zawsze będę w moim życiu świętował, bo ja przeżyłem ten dzień. Tą noc. Jakaś mroźna noc tam gdzieś w lutym była. Całe życie chodził tak śmiesznie. Jakbyście szli za nim, słuchajcie, on tak chodził, tak. Jak ja szedłem, wujek, a to nie możesz normalnie iść? A on tak parę kroków zrobił normalnie i za chwilę o tak o, wiecie, o. Po 5 latach w młodości chodzenia tak na okrągło, tak mu to wbito, że nie był w stanie do końca życia chodzić inaczej, jak tylko właśnie tak, o, tak dziwnie nogi podnosił, bo tak w obozie chodzono. I poszedł tam, wiecie, ja mógłbym świadectw z opowiedzieć mojego wujka, które on opowiadał wielokrotnie, ale jedną rzecz niezwykłą, wiecie, on wyszedł z obozu i on był jednym z najpogodniejszych i radośniejszych ludzi, których ja znałem. On nigdy nie mówił w ten sposób: młodość mi zabrali, zdrowie mi zabrali, o, zmarnowałem lata. A on zawsze mówił inaczej. Pan mnie zachował, jaka miłość Boża wielka, Pan był ze mną, Bóg mi pomagał, Pan wysłuchał mojej modlitwy, Pan ocalił. Wiecie, te same dwa przeżycia, a jakie inne myślenie. Zdrowie mi zabrali, młodość mi zabrali. Zamiast tu mieć fajną młodość, piękną młodość, ja w obozie koncentracyjnym. Eksperymenty, wszyscy umarli z całej sali, jeden ja po zastrzykach przeżyłem. Albo inna historia opowiadał, wstrząsające, inne myślenie. Zawsze mówi, jaki Bóg dobry, jaka łaska Boża wielka, jaka miłość cudowna. Mój wujek się po prostu nawrócił, był kapłanem Boga żywego. On nie rozdzierał swoich szat. Dałby Bóg mi, żebym ja taki był. Dałby Bóg mi, żebym ja ten dobry wzorzec, który znam z mojego życia, umiał w moim życiu naśladować. I kochani, tak chciałbym was zachęcić, umiłowani. Jeśli w waszym życiu rzeczy idą tak, jak nie powinny, problemy finansowe, trudności, kłopoty, Jesteście kapłanami, niech wasza rodzina niezbawiona, niech wasi sąsiedzi, niech środowisko, w którym się poruszacie. To nie o to chodzi, że ty będziesz udawał bohatera w kościele. Idą rzeczy źle, a ty powiesz, że jest dobrze. Nie, ale tam, gdzie jesteś, wśród ludzi, których jesteś, ty bądź osobą, która ma nadzieję w Bogu. Amen. Bo twoja służba to nie tylko tu, twoje usługiwanie, twoja postawa, ale tam wszędzie, gdzie jesteś, ty tam nieś nadzieję. A drodzy bracia, ale także chciałbym was zachęcić do tego, żebyśmy my byli ludźmi, którzy niosą nadzieję dla ludzi w tym świecie, zachęcają innych, budują innych, podnoszą innych na duchu. Bardzo mi się podoba ten obraz, kiedy Dawid schronił się w świątyni Adulam. I tam przyszli do niego ludzie. 400. Rozgoryczonych, zadłużonych, rozgoryczonych 400 ludzi, mężczyzn. Nie. <laughs> Zadłużonych, obciążonych, wyrzutków. A on został ich przywódcą. Ja myślę, że on sam miał źle, jemu samemu było ciężko, on sam nie miał gdzie głowy skłonić, on sam nie miał nic im, co miał dać, on nie miał pieniędzy, żeby im zapłacić, ale co on miał? On miał nadzieję, on miał wiarę w Boga, on miał coś, co było niematerialne, ale on to miał. On ma miłość Bożą. Kochani, bądźmy ludźmi nadziei. Amen. Wiara, nadzieja, miłość. Wiara zawsze idzie pierwsza. Miłość jest najważniejsza. Ale jak ważna jest nadzieja, tą naszą nadzieją jest Chrystus. Tak jak na początek usłyszeliśmy. Naszą nadzieją jest Chrystus. Nie rozrywaj swoich szat. Nie rozrywaj swoich szat. Nie rozrywaj. Czasami trzeba popłakać w samotności. Czasami trzeba wylać łzy przed Panem. Czasami trzeba być skruszonym przed Bogiem, płakać, żalić się. Znamy to wszyscy, ale nie rozrywaj swoich szat. Nie rozrywaj, nie rozpaczaj, nie poddawaj się. Amen. Powstańmy, drodzy, aby pomodlić się.